Zanim zaczniemy materiał, chciałbym zaprosić Cię do pobrania gry niespodzianki, do której link znajdziesz oczywiście w opisie. Jest to zarąbista, wybrana przeze mnie gierka, także nie czekaj, kliknij, zarejestruj się i do zobaczenia w bitwie.
Hej, siemaneczko moi kochane mordeczki, z tej strony oczywiście Patryk Taksi Z R T Malinowski, witam was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Kochani, słuchajcie, udało mi się odblokować wszystkich, ale to wszystkich zadymiarzy w Brawl Stars, słuchajcie, za chwilę oczywiście wam to pokażę na swoim ekranie. Jak widzicie, słuchajcie, zadymiarze dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem, mam już, słuchajcie, kompletnie wszystkich, w tym oczywiście Tarę i Spike'a, którzy, które trafiły mi się po prostu jako ostatnie. Ale to nie jest sednem materiału. Sednem materiału będzie to, ile musiałem wydać pieniędzy. Właściwie nie musiałem, a po prostu ile wydałem pieniędzy, aby te wszystkie odblokować e, postacie, słuchajcie, e, w czasie od czasu, gdy nagrałem e, pierwszy odcinek w e, Brawl Stars. Także proszę was o łapeczki w górę, mam nadzieję, że temat e, was interesuje. E, no i do zobaczyska za chwilę w sklepie Google. Okej, kochane mordeczki, żeby nie było, po prostu zrobię taki mini poradnik dla wszystkich, bo wy, każdy z was może też indywidualnie sprawdzić, ile wydał, słuchajcie, na zakupy e, w sklepie Google Play, oczywiście na Brawl Stars. E, Przechodź, klikacie sobie tutaj te trzy paseczki, przechodzicie do zakładki konto, następnie historia zakupów. I słuchajcie, to by było tyle. Teraz tak, słuchajcie, wszystko będziemy musieli podliczyć. Musicie dać mi sekundkę, ja włączę sobie jakiś malutki kalkulator. Kalkulator sobie, damy sobie tutaj, mam nadzieję, że on będzie mi co jakiś czas tutaj wyskakiwał. Eee, Okej, można go jakoś przypiąć, żeby nie ten... Dobra, no to tak, lecimy, słuchajcie, pierwsza oferta z września. E, słuchajcie, ja już będę zaokrąglał sobie to do dziewięćdziesięciu pięciu złotych, nie chce mi się wpisywać po przecinku, czyli tak, e, dziewięćdziesiąt pięć, tutaj kolejna oferta za dziewięć, e, plus kolejna oferta za dziewięć, e, plus kolejna oferta za czterdzieści osiem, um, plus i lecimy dalej. E, następnie, słuchajcie, mamy tak, kolejne trzydzieści i tutaj już coś się z Clash Royale e, pojawia, to jest oczywiście Pass Royale. Czyli tak, plus kolejne dziewięć, plus kolejne dziewięć, te dwadzieścia cztery, słuchajcie, omijamy e, i dodajemy już kolejne czterdzieści osiem, jak widzicie tutaj, plus kolejne siedemdziesiąt oczywiście, dobra, już mamy trzysta złotych, lecimy dalej, lipiec, lipiec, Pass Royale, czerwiec, dobra, mamy czerwiec, e, okej, klikamy znowu, pakiet poziomu pięćdziesiątego, dodajemy plus czterdzieści osiem, e, tutaj pakiet powitalny dwadzieścia cztery, e, plus e, pakiet Retropolis za dwadzieścia cztery. Dobra, mamy czterysta złotych, lecimy dalej, to już było, to już było, lecimy teraz tutaj. E, ok, plus kolejne czterdzieści osiem.
E, plus kolejne, e, dwadzieścia cztery, dobra, mamy już prawie pół stówki. A pakiet świąteczny, jak widzicie, tutaj już się, e, pojawiały jakieś inne rzeczy. Dobra, ale najpierw dodamy plus dwadzieścia cztery, e, i plus, e, dziewięć. E, Okej. Co nam daje, słuchajcie, prawie pięćset złotych. Tam już nie powinno być nic z... E, tak jest, tam już, słuchajcie, są, e, rzeczy wydane na Clash Royale. Jak widzicie, słuchajcie, od dwudziestego drugiego grudnia z dwa tysiące osiemnastego roku, czyli dajmy na to przez a, dziesięć miesięcy, niecałe dziesięć miesięcy, słuchajcie, wydałem na, na Clash Royale, słuchajcie, pięćset złotych. Co daje nam pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Powiem wam, że w porównaniu do Kla-, e, do Shakes and Fidget, e, dla mnie to jest takie, no okej, spoko, może być, nie? No, oczywiście, słuchajcie, teraz w Brawl Stars pojawiła się, e, oferta ta najnowsza, która, e, daje dwieście trzydzieści gemów za, e, bodajże, e, tysiąc dwieście gemów za dwieście trzydzieści złotych, ale już nie wiem, czy będę ją kupywał. E, a więc mordeczki kochane, e, aby z, m, zdobyć wszystkie postacie, słuchajcie, w ciągu, e, w ciągu dziesięciu miesięcy w Brawl Stars, e, i nabić jednocześnie czternaście tysięcy pucharków, musiałem wydać pięćset złotych. E, oczywiście, słuchajcie, e, to są dane, e, po prostu moje. E, wiadomo, że każdy ma różne szanse na to, żeby po-, znaczy każdy ma równe szanse na to, że na przykład ze skrzynki wyleci mu dany brawler, ale wiadomo, że mega dużo zależy od szczęścia. E, powiem wam tak, ja w pewnym momencie już przestałem wierzyć, że po prostu te, e, te postacie mi się gdzieś tam trafią, e, po prostu e, z tego, e, że gie-, gdzieś tam, słuchajcie, mi się, e, trafią ze skrzynek, po prostu nie trafiały mi się w ogóle, więc no niestety troszeczkę tej kasy musiałem wydać. E, ale powiem tak, nie żałuję, słuchajcie, moim zdaniem jest to super giereczka, pięćset złotych to w ciągu dziesięciu miesięcy to jest pięćdziesiąt złotych miesięcznie, to nie jest jeszcze aż tak dużo, e, w porównaniu oczywiście z Shakes and Fidget, gdzie tam miesięcznie szło osiemset, tysiąc dwieście złotych miesięcznie, a grałem na przykład przez rok, więc w ogóle nie ma, nie ma porównania. A jeżeli chodzi o Shakes and Fidget, to raczej żałuję, że na to tyle kasy wpakowałem. Jeżeli chodzi o Brawl Stars, to nie. E, I słuchajcie, przy tym naprawdę świetnie się bawiłem. E, także słuchajcie, mordeczki, tak to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, ile wy wydaliście kasy, e, już na Brawl Stars w tym momencie, ile macie pucharków, e, i tak dalej, i tak dalej. Ja postaram wam się przypiąć serduszko. Do zobaczyska w kolejnych materiałach i oczywiście dzisiaj, mm, o godzinie dwudziestej na streamie na Facebooku, na fan-, moim fanpage'u. Zapraszam gorąco, link znajdziecie w opisie. Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno. Siemanko!
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home.